Różne ryby wędzone są powszechnie dostępne w naszych sklepach. Można je tak po prostu kupić i zjeść, albo nadać im nowy, ciekawy wymiar i stworzyć sałatkę z ryb wędzonych alla tatar. Do naszej sałatki bądź tatara potrzebna będzie mi cebula. Kroję ją w drobną kosteczkę. A takiego polskiego wymiaru doda ogórek kiszony. Kroję go podobnie jak cebulę, w kostkę. I jeszcze jabłko. Świetnie przełamie pozostałe smaki, również w kostkę. A więcej naszych ciekawych przepisów możecie zobaczyć na naszej stronie www.kulinarnatv.pl. Ale wracam szybko do tego przepisu i do tytułowego składnika – ryby wędzone. Zaczynam od pstrąga, ściągam z niego skórę i wydobywam całe mięso. Podobnie robię z tłustą makrelą. I takie oczyszczone mięso z obu ryb układam na desce i staram się je dosyć drobno pokroić. Jeżeli macie ochotę i trochę fantazji, możecie połączyć też różne inne ryby. Następnie wszystko przekładamy do miski, dodajemy cebulę, jabłko i ogórki, czubatą łyżkę chrzanu, drobno pokrojony szczypiorek. Skrapiam jeszcze oliwą z oliwek dosyć obficie, która nam wszystkie składniki ładnie zespoli. Posypuję świeżo zmielonym pieprzem i delikatnie solą, ponieważ ryby są już słone, i wszystko dokładnie mieszam. Za pomocą pierścienia wycinam kromkę chleba razowego, układam go na dnie tego pierścienia, a na niego nakładam dosyć ściśle nasze rybki. Następnie dociskam i usuwam delikatnie pierścień. Wierzch przyozdabiam cienkim szczypiorkiem. Ta potrawa z każdym kęsem smakuje lepiej. Doskonale czuć różne ryby, które ze sobą się świetnie komponują. Więc i wy zróbcie swojego rybnego tatara w domu. A po więcej przekąsek albo innych dań zapraszam do częstego oglądania naszej strony www.kulinarnatv.pl. A stały dostęp do naszych nowości zapewni Wam subskrypcja naszego kanału YouTube.